Mamy dodane dwa zdjęcia. Jak widzicie, są one na stronie głównej. Przerzuciłem je na stronę główną, żeby łatwiejszy był dostęp do nich i prezentacja przebiegała szybciej. Jak widzicie, te zdjęcia są niesformatowane. Jedno jest takie duże, że wychodzi na drugą stronę. No to może być, ale też jest niesformatowane. I teraz zrobimy tak, żeby wszystkie dodawane zdjęcia miały jedną szerokość. Wcześniej zainstalowaliśmy moduł imagecache. Przejdźmy teraz do jego ustawień, budowa witryny, imagecache i dodajmy nowy preset, czyli nową definicję do formatowania zdjęcia. Nazwę je pełne i tutaj New Action wybieram skalowanie. Tutaj wystarczy jedna wartość. Ja określę szerokość, że ma być to 400 pikseli. I każde zdjęcie dodawane będzie formatowane do tej szerokości. OK, dobra. I teraz, żeby te zdjęcia były tak formatowane, przechodzimy do zarządzania zawartością, rodzaje zawartości, edytujemy rodzaj fotografia. Przechodzimy do zakładki Display Fields. Powinniśmy mieć tutaj dodane pole fotografia. Label, czyli etykieta, ukryję ją, bo nie jest ona potrzebna. Teaser, czyli co ma być wyświetlane w wersji skróconej <clears throat> wpisu. Powiedzmy, będzie to zdjęcie pełne, podlinkowane do pełnej zawartości, a w pełnej zawartości będzie to zdjęcie pełne. Zachowujemy. OK. I teraz jak przejdziemy do strony głównej, to widzicie, że zdjęcia te mają jedną tą samą szerokość 400 pikseli.